Okej, moi drodzy. Najlepszy serial w telewizji, odcinek 7. Pogadajmy o nim. Nie, ale serio, no wiecie, kocham ten serial. Wszystkie poprzednie odcinki mi się podobały. Tam z którymś jakieś małe miałem problemy, ale generalnie oni tak przychodzą samych siebie. Ben Stiller z tym drugim scenarzystą, w ogóle cała produkcja. W tym odcinku jeszcze nowa reżyserka, która wcześniej była operatorką kamery, a tutaj też reżyseruje. Jessica Lee Gagne, jakkolwiek czyta się jej nazwisko, ale wykonała kawał roboty. No ten odcinek w ogóle... Znaczy, po pierwsze to w ogóle przełamujemy jakiś schemat, że wracamy do biura i tego. Nagle mamy flashbacki, czyli jednoczesne reintegrowanie Marka i pokazanie nam widowni historii Gemmy i jego, a także dużo ujawnienia historii Gemmy, o której on nie wie, to znaczy dostajemy mnóstwo sekwencji z nią takich współczesno-flashbackowych, nie do końca wiemy, kiedy dokładnie to się dzieje, co tak naprawdę się z nią dzieje w Lumon. I jest to odcinek po prostu no, fantastycznie wyreżyserowany i też jeśli chodzi o aspekty wszystkie techniczne, zresztą jak wszystkie odcinki tego serialu, jest to fenomenalnie wyglądający serial, ale nawet te decyzje, żeby przejść nakręcenie na taśmie jakimś tam specyficznym filtrem czy obiektywem, który daje takie, no wiecie, wrażenie oldschoolowości, to jest taki flashback, no nie? Jeszcze jakby to oglądało się większość tego odcinka i te flashbacki jak jakiś artystyczne kino europejskie, film, który moglibyśmy się spodziewać, że będzie na jakimś festiwalu w Cannes czy coś. I historia miłości, historia poznania, historia dramatu, bo też mamy tam przecież nie tylko, że się poznali, zakochali w sobie, ale <clears throat> próbowali, znaczy starali się o dziecko, nawet miała, ona poroniła i tak dalej, i tak dalej, więc mamy taką historię, no coś, co mogłoby być w innym filmie w ogóle tym filmem, nie? Historię miłości. Dopiero co mówiłem o takim filmie z tym Andrew Garfieldem i Florence Pugh, historia miłości, oglądana też poprzez tragedię. Jak to było ten film? No, w każdym razie to jest tylko jeden z małych, to jest jeden elemencik, jedna tylko część tego serialu, ponieważ całą resztę odcinka dostajemy ten hardy, horrorowy science fiction element tej historii, czyli co się tak naprawdę wydarzyło z Gemmą, że tak naprawdę możemy wywnioskować z tych flashbacków, jak widzicie, idę nie po kolei, że oczywiście Lumon upozorowało jakoś jej wypadek, tak? Mark otwiera drzwi policji i oni mówią, że tam ją znaleźli martwą, no ale wiemy, Lumon po prostu ma władzę, możliwość, żeby to zrobić. Natomiast już wcześniej, jak oni idą do kliniki in vitro i generalnie chcą się starać o dziecko, mijają tego aktora, znaczy tego lekarza, który w tym odcinku odgrywa wszystkie te inne wersje, znaczy różne wersje ludzi, na których Gemma w swoich różnych wersjach, które są rozdzielone, jakoś z nimi tam żyje, działa, nie wiem, ma jakikolwiek kontakt, tak? Znaczy jest dentystą, jest kurwa stewardem, tak? Czy stewardessą w samolocie, jest tymi wszystkimi osobami, bo rozumiem, że to wszystko był ten jeden aktor, tak? W jakichś dziwnych fryzurach, włosach i tak dalej. Notabene <clears throat> Oczywiście cały ten segment był niesamowicie horrorowy, depresyjny, straszny, po prostu traumatyzujący mnie jako widza, myślę, że was wszystkich. Brzmi to trochę memicznie, a co jakby było, gdybym mógł, prawda, nie, ja też nienawidzę chodzić do dentysty, szczególnie odkąd sobie wybiłem, złamałem jedynki, jak byłem mały i wiecie, kosztowało mnie to dużo stresu. <laughs> Natomiast jakbym mógł wziąć takiego drugiego Michała wewnątrz i tylko on będzie chodził do dentysty, może dla mnie na pierwszy rzut oka to jest takie, o fajnie, ja nie muszę, ale kurwa, tam jest jakiś Michał, który budzi się tylko do dentysty. Całe jego życie do dentysta. Mówię, to brzmi jak trochę żart, nie? W sensie, wiecie, tak, o, dentysta, no nie, whatever, ale nie, to jest horror. To jest kurwa horror, że ona wchodzi do niego do pomieszczenia i dopiero co tutaj byłam. Dopiero siedziałeś i grzebałeś mi w zębach, teraz znowu jestem. Minęło 6 tygodni. No nie dla niej, nie? Więc jest to bez wątpienia tortura, jest to horror po prostu, tak? Że nie masz innego życia niż ta konkretna czynność, a przecież dobrze już wiemy my, jak poznaliśmy tych wszystkich rozdzielonych ludzi, że to są normalni ludzie, to nie jest jakiś robot, to nie jest jakiś tam, że ona śpi w tym czasie, to nie jest tak, że tamta, wiecie, czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal, tak? Jak to tam się mówi. Nie, nie, nie. To jesteś ty, chodząca tylko do dentysty. No i oczywiście ona tutaj ma inne jeszcze rzeczy testowane, natomiast to jest horror absolutny, co na niej robią i testują i tak dalej. Natomiast absolutnie jest to dla mnie śmieszne i to jest ten jakiś taki element kampu i kiczu gdzieś tam w tle ukryty, że ten jeden koleś się za wszystkich przebiera i tu ma jakiś durny sweterek świąteczny, tu jakąś tam brodę, a tutaj tam nic, nie? Jakby jest to trochę komiczne, no nie? Że wiecie, ten jeden ziomek tam, prawda, cosplayuje 15 różnych osób w każdym pokoju inną i tam, prawda, coś udaje, tutaj turbulencja, tu jestem dentystą, nie, może naprawdę dentystą w sumie, na to by wychodziło, nie? <laughs> No ale w każdym razie jest jakiś element komediowy w tym. No ale oczywiście w trakcie odcinka o tym nie myślałem, teraz dopiero, nie? W trakcie odcinka myślałem, o mój Boże, cały czas, gdy Mark myślał, że ona nie żyje i chodził tu do roboty, ona jest piętro niżej, czy wyżej, czy niżej, niżej chyba, nie? Whatever, jest piętro obok. Jako Gemma, ona tam wie, że jest, ona pyta o Marka, ona chce stąd wyjść i wykonuje te durne zadania, wchodząc do kolejnych pokoi, tak? I nie wiedząc tak naprawdę, co tam robi wewnątrz, jako inne części swojej osobowości. Co ciekawe, no coś, co było dla mnie teorią oczywistą, to znaczy od początku wierzyłem, że można podzielić na wiele osób, tak? Znaczy nie jesteście tylko na dwa, tylko że może być więcej. No i ewidentnie to robią, znaczy ona w każdym pokoju jest inna. Ewidentnie. I teraz możemy się pobawić w zgadywanie. Widzicie, parę odcinków temu mówiłem, że jak dla mnie za mało danych, żeby zgadywać, co tak naprawdę, o co tu chodzi. Nadal mamy dosyć mało danych, no ale po tym odcinku ja bym zgadywał, że ewidentnie testują, znaczy po pierwsze w ogóle na niej testują, czy rozdzielenie działa, tak? To znaczy, czy jak w jednym pokoju przeżyjesz jakieś traumatyczne doznanie A, w drugim traumatyczne B i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, łącznie z tym, że wpadniesz na swojego męża, którego kochasz, nie pamiętając go, czy po wszystkim wyjdziesz i powiesz, czy w którymś pomieszczeniu coś tam się przebijało, tak? Jakieś emocje, jakieś wspomnienie czy coś. Więc ogólnie po prostu testują po prostu, czy to działa, tak?
Ale takie coś, że na przykład wysyłają tę tylko na, nie wiem, do pisania nudnych karteczek na święta, a tę do dentysty tylko, a tę właśnie na lot samolotem, bo ktoś może się bać, no to sugeruje, jakby chcieli w komercyjny sposób wykorzystać tą technologię właśnie do tego, to znaczy hello, wykup sobie to, już nigdy nie będziesz musiał cierpieć u dentysty, albo tam, nie wiem, rozmawiać ze swoimi rodzicami. <laughs> W zasadzie jechać na święta. Na święta będzie twój drugi ty, nie? Chodzić do pracy, no to wszystko, tak? Generalnie wszystko. No, mogą zareklamować na zasadzie wszystko, co kojarzy się z cierpieniem i czymś, czego nie chcecie przeżyć, wsadzacie w to drugą wersję siebie i wy jesteście szczęśliwi, wychodzicie od dentysty, ząb zrobiony. Ciekawe, oczywiście na dłuższą metę, no, z naszą wiedzą dotyczącą tego serialu i tego, co ci ludzie tam przeżywają wewnątrz i tak dalej, no jest to przerażająco, straszno, obrzydliwe, że można by stworzyć drugą wersję siebie, tak, że jedna wersja mnie się budzi raz na 3 lata, jak mam operację, tak, to w zasadzie będę miał operację kolana, a za rok, kurwa, wyrostek i ten chłop się będzie budził tylko w szpitalu. Albo tylko jak będę chory, nie? Mam gorączkę i jakby ta moja część osobowości na zasadzie dla niej jest non-stop choroba, bo co zaczyna wychodzić z choroby, to budzi się rok później z kolejną, jak znowu jestem tam przeziębiony, czy mam grypę, czy coś, nie? Jest <laughs> to straszne, jest to strasznie horrorowe, no nie? Jest takie psychopatyczne, nie? Wiedząc, że miałbym to robić sobie, co by nie mówić, że inna wersja mnie po prostu tak, to jest jedyne co wie, od choroby do choroby, od dentysty do dentysty, od, nie wiem, śmierci bliskiej osoby, co powoduje mnie jakąś tam traumę do kolejnej, tak? Że ja nie chcę sobie radzić z tymi uczuciami, więc nie wiem, nie chodzę na pogrzeby, nie? No nie wiem, nie? W sensie straszne, fascynujące, ciekawe. Cały ten odcinek poza tymi elementami jakiegoś europejskiego kina artystycznego, flashbacki, jak się poznali, jakieś tam montaże, niesamowite też ciekawe przejścia kamery różne przez te budynki. Bardzo ten odcinek był jak dla mnie kaufmanowski, to znaczy myślę o Eternal Sunshine of the Spotless Mind, myślę o Być jak John Malkovich, myślę o tego typu filmach z jakimś twistem sci-fi, gdzie jednak character study, gdzie jakiś tam dramat ludzi i ich relacji wychodzi na gra pierwsze skrzypce i gdzie jest trochę czegoś abstrakcyjnego, może takiego lynchowskiego, gdzie dzieją się rzeczy dosłowne, ale dzieje się też dużo w emocjach, jakby niesamowity odcinek był pod tym względem dla mnie, szczególnie w kontekście tej szerszej historii, że wreszcie jest nam trochę ujawniane, co z Gemmą i tak dalej. Myślę, że na koniec odcinka wszyscy kibicowaliśmy, <laughs> nawet wiedząc, że jej się nie uda, jak próbowała uciec do windy. I no niestety, no wychodzi winda i to jest cały problem tego budynku i Lumonu i tego wszystkiego, że ona wychodzi z tej windy, w zasadzie uciekłam, tak, przechytrzyłam tam, dałam temu debilowi, kurwa, krzesłem po plecach, bardzo dobrze, czy po głowie. No ale masz przełącznik w głowie. I to nie tylko, że w windzie. Masz przełącznik, że oni mogą tam ci kliknąć, tak? Przecież mogą to zrobić wszędzie z tego, co widzieliśmy. Więc w praktyce uciekła, wsiadła do windy, wysiada, a tutaj psz, o co chodzi? Jestem inną osobą i tam wychodzi Miss Casey, Milczyk ją tam zbywa.
Jest więźniem, który nie ma możliwości ucieczki, no bo po prostu to jest jakaś forma pełnej kontroli nad człowiekiem, jeśli macie w jego głowie chip i po prostu możecie sobie go podpiąć, odpiąć, zmienić i tak dalej, nie? Jedynym jakby logicznie rzecz biorąc tutaj warunkiem czy możliwością na ucieczkę jest reintegracja. Znaczy wyjęcie tego chipu, zalanie go, ale też czy reintegracja, tak? To co właśnie Mark robi, no i Mark w tym czasie, w tym odcinku, poza tym, że ma te jakieś napływy flashbacków, reintegracji i tak dalej, no jak rozumiem, na koniec się budzi, no i może już budzi się z takim jakimś smutnym spojrzeniem, myśląc o oczach Gemmy. Generalnie widać, że wiecie, to chyba zadziałało, generalnie rzecz biorąc. I to jest chyba jedyna możliwość, no bo on w tym momencie, rozumiem, że będzie mógł wejść do tej windy, pójść w przyszłym odcinku do pracy i w momencie klasycznego vertigo effect, tak, jak zmieniacie, wiecie, jest najazd kamery z odjazdem obiektywu, albo na odwrót. Teraz tego nie będzie. On po prostu wjedzie windą, nie będzie tego efektu dźwiękowego i wizualnego, no nie? No jak rozumiem, że to jest chyba jedyna możliwość, żeby on swobodnie chodził po budynku, że właśnie ten chip się popsuł, tak? Został zalany. Swoją drogą, czy oni nie będą o tym wiedzieć, czy oni nie mają tam jakiegoś... Wiecie, że teraz jest ten, teraz jest tamten, nie mają jakiegoś panelu sterowania? A propos panelu sterowania, no to w ogóle kto będzie... <laughs> Co tu się odwaliło? Że siostra Marka się o niego martwi, tu mówi, co teraz i ten i tamten. Dzwonimy po karetkę czy coś, a tamta mówi, nie, Rehabi mówi, nie, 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 wszystko ten. Po czym ona mówi, dobra, zadzwońmy do Miss Cobel, która notabene cały czas jeszcze się nie pojawiła po tym, jak zniknęła parę odcinków temu. A ta jej mówi, nie, to jest ich soldier, to jest i ona jest z nimi, ona jest wychowana przez nich, ona was zdradzi, sprzeda i tak dalej. I ta mówi, nie, ja do niej dzwonię, to jest ryzykowne i ten. Ja mówię, co ty robisz, kobieto, bo my, jako widownia, wiemy, że Cobel od nich uciekła, że coś tam skrywa, że może rzeczywiście nie jest już z Lumon. Może, nie? Chociaż nie wiem, nie? Może się ich boi, ale nadal chce z nimi być, nie? I jak będzie miał okazję, żeby się przypodobać, to niczym Theon Greyjoy zdradzi, nie? No ale kurwa ta siostra, jak słyszy od tej, że nie, nie, tamta jest absolutnie z nimi, nie dzwoń do niej. A on mówi, no dzwonię do niej, no, taki jesteś idiotą. Po czym jeszcze lepiej, Rehabi mówi, tak, to ja wychodzę, cześć. Takie dosłownie, okej, bye. <laughs> Jakby ta nawet nie zdążyła powiedzieć, że dobra, to już nie dzwonię, a ta po prostu pożegnała się i wyszła. Ja mówię, te baby naokoło Marka, no po prostu biedny facet, nie? Jemu by się przydał, żeby Irving, prawda, się nim zajął, nie? A nie ten siostra z tamtą. Nie no, śmieję się, ale jakoś tak wszystko już się szybko potoczyło. Mówię, gdzie wychodzisz? Jak to będziesz dzwonić? Wy uspokójcie się, wszyscy dogadajcie się po prostu, nie? Niech się chłop obudzi i niech coś z tym wszystkim zrobi, bo Gemmę trzeba uratować. To jest po prostu, ja mam nadzieję, że kolejne odcinki to będzie Saving Private Ryan, tak? Szeregowiec Ryan, tylko z Gemmą. I ją trzeba uratować z tego horroru, tak? No jakby cholera wie, co robią w tych poszczególnych pokojach, różnie tam się nazywających, jakiś Wellington, coś tamten. Najpierw myślałem, że to może nazwiska, czy miejsca, tak? Jak miasto Wellington, ale nie no, z drugiej strony jest Cold Harbor. A! Zapomniałbym, no gdzieś w tym wszystkim idziemy takimi tymi jakimiś kablami tam matrixowo, wchodzimy do pomieszczenia, gdzie siedzi czterech ziomeczków przypominających naszą czwórkę za komputerkami i tak jakby w lustrzany sposób też coś klikają i ten jeden pyta tego drugiego, czy bariera severance'owa działa, ten mówi, że działa i tam jakby mówię, What the fuck? O co tu chodzi? To chcę wiedzieć, o co tu chodzi. Teraz tamci coś klikają, ci coś klikają. Oczywiście jest mnóstwo teorii w necie, ja nie wiem, która jest prawdziwa, bo to wszystko jest takie, tam się zgadujemy, nie? Co oni tam wymazują wspomnienia, czy coś, czy ten. Gdzieś widziałem teorię, że może Mark wymazuje właśnie wspomnienia Gemmy, że paradoksalnie on pracuje nad tym, żeby pozbyć się siebie z jej głowy. Nie wiem, ile to ma sensu osobiście, jakoś tak, nie wiem, czy mi to wszystko, wiecie, się spina w całość, co oni tam klikają, no ale coś klikają, jest ten Cold Harbor, są jacyś inni ludzie po drugiej stronie, którzy patrzą na nich i też coś klikają. O co tu kurwa chodzi, no nie? Jest mi smutno, moi drodzy, bo wiem, że może się dowiemy w ciągu najbliższych ostatnich trzech odcinków, ale kurwa, to jest najlepszy serial ever chyba, nie? To jest najlepszy serial w telewizji jak dla mnie obecnie, na pewno. Albo jeden z najlepszych ever, tak? No dopiero dwa sezony, nie będę porównywał z jakimiś tam Breaking Badami, ale wiecie, o co chodzi, po prostu tutaj każdy odcinek jest 10 na 10, jestem w tym zakochany, kibicuję bohaterom, jest świetnie reżyserowany, świetne zdjęcia, świetna muzyka, świetny design tego miejsca, kostiumy, rekwizyty, świetni aktorzy, świetne elementy sci-fi, historia, która wciąga, zaskoczenia, twisty jakieś takie nawet audiowizualne, że w tym odcinku jakieś flashbacki, w tym odcinku coś, w tym odcinku jakieś eksperymentalno ciekawe, łamiące schematy. Jakby ja się boję końca, ja tego nie chcę, także jest mi smutno, czekam na wasze opinie, odcinek 10 na 10, jakby pure cinema. Czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.